Dzień dobry widzowie, z tej strony Blazerowskyy i Kapi Junior. Witamy was w nietypowym odcinku pomocą naszych kochanych bogów na Majestic Roleplay, którzy tam stoją na samym końcu, pozdrawiamy. Witamy w wyścigu o sto tysięcy, gdzie tutaj nasi kochani uczestnicy będą, że tak powiem, jeździć na takich rowerach. A więc pewnego pięknego dnia na Majestic Roleplay gadałem sobie z Kapim, że jesteśmy zbyt dużymi milionerami, aby tu grać, więc zorganizowaliśmy konkurs. Uczestnicy musieli przejechać większość mapy, poza Los Santos, aby wygrać sto koła. Było trochę porwań, nawalanek oraz coś pokrzyżowało nam plany, co zobaczycie zaraz. Również nie zapomnijcie, aby wykorzystać mój kod promocyjny Blazer, daję wam dwadzieścia pięć tysięcy na start oraz V I P Premium Platinum na tydzień. A my dalej nie przedłużamy i zapraszamy do oglądania. Nie zapomnijcie o zostawieniu suba u Kapiego i u mnie, bo będą takie akcje częściej. A nasi bogowie właśnie już uciekają. I co? E, możecie wsiadać sobie na rowery. Gotowi? Start. Brawo! Co ty robisz, Kapi, ty debilu? No to dawajcie. A ja pierdolę, już odpierdalanie się włącza, co nie?
Szlakiem. No i mamy, mamy...
No i się nie da.
Bo go...
Da się, da się caps lockiem jechać.
Leży ktoś?
Na szczęście się okazało, że jednak nikogo jeszcze nie zabili, więc kontynuowaliśmy dalej wyścig. Pierdalają, co nie? W trakcie, gdy pisałem do Stewarta, stało się coś, czego nikt by w sumie nie chciał.
Leżę.
Rowery jadą po bocze, my będziemy tak jechali, bo my będziemy więcej widzieć.
A!
A jak nie, to będziemy wszyscy teraz biec. Wiecie, co było najgorsze w tym wszystkim? Miałem rację.
Są.
Tutaj w lewo, misie kolorowe.
Jak kurwa w lewo? Nie, no nie pierdol.
Normalnie.
Nie, czy, czy...
Nie, nie
I tu mamy pierwsze zadanie, kochani. Ja tam sobie...
E, no ale czemu oni biegną?
Stójcie. Ej, ja pier...
Uważajcie na tego psa.
No shit, Sherlock.
No jerdem nam się.
Odstrzel mu.
Suspect down.
<laughs> Suspect down. Waszym zadaniem jest teraz biec za mną pod górkę.
No.
Biegniemy wszyscy za nami.
To jest ciulowe.
<laughs> Słuchaj, ja ci za darmo sto tysięcy nie dam.
Jezus, tu się biegnąć nie da.
Buu! <laughs> Madam już.
A to! O kurwa.
Kurwa,
Szybciej, szybciej, przebierać nogami.
ale to ja płacę im wszystkim, ja nawet gdyby to ja tego nie dostanę, więc to... Ro robimy konkurs o sto koła, wiesz? Także no. Do sklepu, do sklepu. Kupujemy jedzenie tam. Oni przez całą mapę będą zaraz biec, tak autentiko.
Ty, fibowiec nie jest tam przypadkiem?
Dobra, biegniemy teraz wzdłuż e, tej drogi.
Widzisz, ile aut tu jedzie?
<laughs> Ale trudno, no, możemy biec bokiem.
Jeździ, no.
No to jest ruska, bo tu jest ruska.
No to wertepa, no to biegniemy, biegniemy, bie wertepami najwyżej pobiegniemy.
Nie, jak coś, to się będziemy dudnić. Uuu, Bartek schodzi na ostatnią pozycję. Uuu. A tam nasz chyba leżał.
Ale nie.
Kto został poturbowany?
Jakiś typ na motorze był.
Ja, ale biegnę dalej.
E.
Blazer, jak ci się nudzi i przerzuć nas na chwilę do góry, to ci powiem, jaki pomysł na pierwszy ten.
Zajebiście.
Dobra, zaraz wracamy. To da nie, to dawajcie tutaj na ten stragan, będzie bezpieczniej. U będzie udawać sprzedawców, chodźcie. <laughs> Dobra, zaraz wracam.
No nie wpychać się! Albo dobra, nie chcę.
Pierdzielę.
Robimy coś takiego, że kto pierwszy wyłowi pięć kilo ryb, mogę, może biegnąć dalej.
Pomarańcze,
O, ale to jest big brain.
melony, jabłka.
A ogólnie, ogólnie my już mamy zadanie.
No ty.
Dobra, wszyscy już? Zapraszam za mną.
E, no czekaj, bo ja tańczyłem. No co kurwo?
Biegniemy dalej.
A sorry, nisko.
Będzie nie fair.
Dobra, biegniemy, biegniemy.
Dobra, słuchajcie, jak widzicie to...
Ja.
Na tym zakre... Co się dzieje?
Podają go, podają go, podają go.
Biegnij do niego i powiedz im. Biegnij do niego i do nich i powiedz im.
Kurde, leżę.
O, sorry, sorry.
Kurwa, chowam się w krzaku.
Strzela, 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 strzela. No i kur, a i pierdzieleni muszą rozwalić wszystko, no.
Na pewno.
Dobra.
Ja jestem tutaj, więc może typ z G T R odjechał?
Tak, pojechał gdzieś.
A.
No.
O, widzę was.
O. No.
<laughs> Ja pierdolę. Ej, ja mam kamizelkę bluców. W czymś pomóc? Czy w czymś pomóc? Ej, nie, on w tym momencie wzywa swoich, co nie? Uciekamy. Kogo to jest fura?
Tego czerwonego, czerwone spodenki.
Dobra. To się nie obraź, jak wypchnę do wody. Odholuję ci ją.
Dobra.
Odholuję, żebyś mógł sobie wziąć później.
Możemy, możemy mówić o tym, o, o tym Ferrari.
Do wody!
Kurwa.
Nie, nie.
Szybko, uciekaj, uciekaj, uciekaj! Strzela, strzela, strzela!
No tak, kurwa, to jest R D N, więc chodzi.
Będziemy przechodzić przez Gunshopa, o jak fajnie.
<laughs> Nie wiem, czy Kapiemu się podoba.
No każdy ma sobie klamę kupić. Długą najlepiej.
No, każdy kup...
Nie mam licencji.
Nie masz licencji, dobra, to Leo coś mówi.
Ja małego to...
Coś się dzieje.
Nie, nie, nic. Mówię, kurwa, pojechał.
Nie, czekaj, najpierw muszę kupić, najpierw... Jeden, start.
Lecimy.
Biegniemy w stronę Sandy Shores.
Jezu, jak to wygląda. Chyba raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześciu bojówkarzy biegnie w kamzach i w broniach w szybkim slocie.
O, patrz, co mi się...
E, no kurwa, co to ma być, e?
Od razu ci mówię, odkąd jesteś w naszej rodzinie, zajmujesz się rudami. Masz przygotowywać wszystkie rudy i później mamy dostarczać.
No i zajebiście, ja jestem zajebisty w rudach.
No to jest, słuchaj.
A wiesz, wiesz, że pierwsze jest złoto.
O kurwa.
<laughs>
Ale to będzie nie fair, bo inni zaczną jako pierwsi.
No ale właśnie o to chodzi. O to właśnie chodzi.
Ale kurwa,
Kolejnym zadaniem uczestników naszego wyścigu było wyłowienie pięciu kilogramów rybek, które później mieli mi pokazać, aby biec dalej. Oczywiście te rybki szły do naszej rodziny, no wiadomo. Kto pierwszy wyłowi, ma szansę wygrać ten wyścig.
jak mnie zakujesz, to bym już ten.
Powiedzieć, że łatwo, łatwiutko z tobą. Halo, halo, Blazerku.
Czemu? Biegnij, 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 biegnij. Możesz dalej biegnąć. Ja jestem tutaj.
E, no to mi się kurwa nie odbywa.
O, tutaj, dobra. Wyłowiłeś?
Tak, tak.
Dobra. Zakuwam cię tylko, żeby sprawdzić. Biegnij.
Ej, Patryk, teraz mam pod dom lecieć?
Tak, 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 pod dom.
Tak.
Tak, tak, jestem.
Dobra.
Dobra, to teraz słuchaj, popatrz sobie na mapę.
A ja też byle kurwa, to też
A!
Od tego cypla
chciał.
Blazer, Blazer.
masz... No.
Yy, ogólnie ja to nie powiadomiłem wam teraz, ale kto ostatni tutaj przyjdzie, zostaje odstrzelony.
Dobra, jak macie e, ten cypel, co nie? I teraz wodą płyniecie ca- do tego molo koło naszego domu.
No, no.
No, Jacob, jeśli chcesz, możesz nam fundować następne nagrody.
Nie no, aż tak to nie.
Patryk, no we- wiem, że się podzielisz.
Łatwe sto koła.
Łatwe sto koła. A kto powiedział, że dostaniecie sto...
Patryk, to masz dwadzieścia pięć lat, to mi lepiej dasz te pieniądze.
Znaczy, żartuję sobie w tym momencie.
A to zamiast jemu płacić, to mi zapłać.
No i dawaj na znacznik. No i mamy pierwszą osobę. O, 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 dobra, widzicie? Biegnij do domu i już będziesz mieć drugie miejsce. No i klasa, mamy drugie miejsce. Kapi, jedź do nas. Dobra, no to wyznaczamy nagrody. I tak, Patryk był szyb... Patryk był szybki i był pierwszy.
dziewięćdziesiąt dziewięć.
Dobra, dostałeś pierwsze dziesięć tysięcy.
Dobra.
Drugie, trzecie, czwarte, piąte, szóste, siódme, ósme, dziewiąte, dziesiąte.
Nie no, Patryk, wyżej.
Zgadza się. Dziękuję.
Daj mi troszkę, Patryk.
Dobra, teraz drugie miejsce zapraszam do dziesięć tysięcy i pięć tysięcy. Dobra. Trzecie miejsce zapraszam, czyli naszego kochanego Leo TikTaka. Chodź, Leo, chodź. Wkładajcie do, tutaj do tego pojazdu rybki.
Dobra, siema.
Trzymajcie się. A jeśli tobie, widzu, podobał się ten odcinek, nie zapomnij o zostawieniu suba oraz łapki w górę. Jeśli chcesz brać udział w takich konkursach, wbij do linku w opisie i tam wbijesz na nasz oficjalny serwer Discord. Także co, ja się z wami żegnam, trzymajcie się, cześć.